W tym zadaniu skorzystamy z tylko jednego wzoru skróconego mnożenia. Więc jest kolejna szansa na to, żeby zapamiętać ten wzór. Jesteście w pierwszej klasie. To jest ważny moment, żeby tego się nauczyć, bo później może nie być czasu. Będzie coraz większa frustracja tylko na tej matematyce. Ok. Jaki wzór mam tutaj zastosować? Jak ja to rozpoznaję? Z którego wzoru mam rozwiązywać dany przykład? No, pamiętam trzy wzory. Pierwszy wzór to jest a plus b do kwadratu, drugi wzór a minus b do kwadratu, a trzeci wzór a kwadrat minus b kwadrat. I teraz wybieram ten, który najbardziej mi pasuje. No, na zasadzie porównań pasuje mi pod ten przykład taki wzór. A plus b do kwadratu. Rozpisuję go sobie. Wszystko oczywiście z pamięci. Wiem, że macie na maturach kartę wzorów, ale te wzory musicie naprawdę znać. Ok? Musicie nad nimi panować. Bo później dojdą funkcje kwadratowe i tak dalej, i tak dalej. Z tych wzorów dosyć często się korzysta. Dlatego mówię, to są proste przykładziki i tutaj jeszcze da się tego nauczyć. Później już w drugiej, trzeciej klasie może być za późno. Chociaż zawsze jest szansa, żeby się jakoś tam ratować. Dobra, skorzystajmy ze wzoru. Tu jest A, tu jest B. Wzór jest taki, jak widzimy tutaj, nie? Czyli A do kwadratu, no to mam x do kwadratu, plus 2 razy AB, no to mam 2 razy x razy 9, plus b do kwadratu, no to jest 9 do kwadratu. To się równa x kwadrat plus 2 razy 9 to 18, dopisuję x, plus 9 do kwadratu to 81. No i mamy rozwiązanie.